Dzień dobry, z tej strony Ania, witam Cię serdecznie na moim kanale. Elementem dzisiejszej praktyki jest ziemia w stylu yin, czyli spokojniejsza praktyka, w której pozycję przytrzymujemy nieco dłużej, staramy się rozluźnić mięśnie, staramy się nie poruszać, skupiamy się na oddechu. Dodatkowo do tej praktyki przygotowałam nam afirmacje uziemiające, czyli takie, które pomogą nam połączyć się z naszym ciałem, z naszym umysłem i wszystkim tym, co materialne. Jeśli jesteś gotów, zapraszam Cię serdecznie na matę. Namaste.
Oddech, ruch, yang, yin. To Twoja praktyka. Bądź obecny, bądź świadomy.
Zaczniemy sobie chwilę w pozycji siedzącej. Usiądź w siedzie skrzyżnym bądź na piętach, wydłuż plecy, oddal ramiona od uszu. Możesz sobie zamknąć oczy i przenieść swoją uwagę na oddech. Gdzie w swoim ciele czujesz swój oddech? Jaki dzisiaj jest Twój oddech? Staraj się nie oceniać, po prostu zaobserwuj. Nie zaciskaj szczęki, nie zaciskaj punktu pomiędzy brwiami. Rozluźnij brzuch. Na spokojnie zacznij otwierać oczy i przejdziemy do pierwszej pozycji, pozycji dziecka. Usiądź na piętach, rozszerz kolana, I teraz pospaceruj dłońmi naprzód, wyciągając ręce jak najbardziej możesz i delikatnie oprzyj czoło o matę. Jeżeli masz dużo przestrzeni między piętami a pośladkami, możesz zatrzymać wideo i włożyć tam na przykład jakiś duży koc lub dwie poduszki. Ułóż się w tej pozycji. Kiedy będziesz gotów, odnajdź się w bezruchu, rozluźniając mięśnie, ponownie przenosząc swoją uwagę na oddech. Pozwól sobie zwolnić. Kiedy będziesz gotów, możesz powtórzyć mentalnie afirmację. Jestem głęboko zakorzeniony w swojej prawdzie. Jestem głęboko zakorzeniony w swojej prawdzie. Jestem głęboko zakorzeniony w swojej prawdzie. Możesz kontynuować teraz powtarzanie afirmacji, bądź z powrotem skupić się na oddechu, przybrać rolę obserwatora, obserwatora swojego oddechu, odczuć w ciele, swoich myśli i pojawiających się emocji. Odnajdź w sobie przestrzeń, aby przyjąć je takimi, jakimi dzisiaj są. Cokolwiek by się to nie pojawiło, jest częścią ciebie. Postaraj się to zaakceptować.
Na zakończenie pobytu w tej pozycji powtórz mentalnie raz jeszcze: jestem głęboko zakorzeniony w swojej prawdzie. Ostatni głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Pomalutku zacznij unosić ciało. Usiądź na piętach. I teraz przejdziemy do kolejnej pozycji. Podwiń palce u stóp, rozszerz delikatnie kolana. Możesz oprzeć się o przód maty albo usiąść z plecami wyprostowanymi, oddalając ramiona od uszu. To intensywne rozciąganie stóp, ale postaraj się rozluźnić swoje ciało. Powtórz za mną afirmację. Jestem bezpieczny i czuję się zaopiekowany. Jestem bezpieczny i czuję się zaopiekowany. Jestem bezpieczny i czuję się zaopiekowany. Oddychaj głęboko do brzucha. Rozluźniaj mięśnie, pomimo że próbują z całych sił się napinać. A ty na przekór rozluźniaj. Oddychaj głęboko. Jeszcze tylko kilka chwil. Już prawie kończymy.
I powolutku zacznij wychodzić z pozycji, oprzyj się dłońmi o matę, stopy rozluźnij, zroluj ramiona w dół. Teraz przełóż stopy do przodu i wyprostuj nogi przed siebie. Przejdziemy do kolejnej pozycji. Teraz na wydechu zaokrąglij plecy, odłóż ręce na boki. Może będziesz mógł się oprzeć na przedramionach. Jeśli nie, to wystarczy na dłoniach. Przyciągając głowę w stronę kolan, zwieś się luźno. Popraw się teraz ile trzeba. Umość się wygodnie w tej pozycji. Kiedy będziesz gotów, zamknij oczy i rozluźnij całe ciało ponownie. Jeżeli potrzebujesz, ugnij delikatnie kolana i powtórz za mną kolejną uziemiającą afirmację. Jestem w pełni wspierany przez Wszechświat na wszystkie możliwe sposoby. Jestem w pełni wspierany przez Wszechświat na wszystkie możliwe sposoby. Jestem wspierany przez Wszechświat na wszystkie możliwe sposoby. Jeżeli wolisz, możesz oczywiście słowo Wszechświat zamienić na Bóg, jeśli to jest bardziej zgodne z Tobą.
Oddychaj, rozluźniaj, uwalniaj, przyjmuj, obserwuj. W bezruchu możemy dać przestrzeń, by myśli, emocje, które gdzieś tam pochowane, teraz znajdują przestrzeń na to, aby nam się ukazać. Tuż po zakończonej praktyce proponuję Ci, abyś zapisał to, co się podczas niej pojawiło, ukazało. Mogą być to jakieś wskazówki dla Ciebie, tego, z czym powinieneś lub byłoby dobrze popracować, uwolnić, wykreować, zamienić w czyn. Jeszcze chwila, oddychaj głęboko. I teraz bardzo na spokojnie zroluj ciało do góry, głowa jako ostatnia. Odetchnij i przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Obejmij się mocno. Daj sobie dużego przytulasa. Ukochaj swoje ciało. A teraz połącz stopy, otwórz kolana do pozycji motyla i na chwilę przenieś ręce do tyłu. Popatrz do góry, otwierając klatkę piersiową delikatnie. Delikatna kontra dla poprzedniej pozycji, by móc teraz ponownie zrolować kręgosłup i przyciągać głowę w stronę stóp, w stronę pięt.
Ręce odłóż za nogi na zewnątrz. Być może tak jak poprzednio oprzesz się na przedramionach lub na dłoniach. Odnajdź się w tej pozycji. Jeżeli czujesz delikatny dyskomfort, to jest ok. Jeżeli jednak w jakiejkolwiek z pozycji poczujesz jakikolwiek rodzaj bólu, proszę Cię, opuść tą pozycję, przyjmij inną, w której czujesz się dobrze, lub po prostu połóż na brzuchu lub plecach. Poczekaj na kolejną pozycję. A teraz przejdźmy do kolejnej afirmacji. Jestem otwarty na obfitość finansową, jaka do mnie płynie. Jestem otwarty na obfitość finansową, jaka do mnie płynie. Jestem otwarty na obfitość finansową, jaka do mnie płynie. Poczuj, czy gdzieś w ciele tworzą się jakieś niepotrzebne napięcia. Jeśli tak, wpuść tam świadomie swój oddech. To znaczy skoncentruj się na tym punkcie i oddychaj głęboko, wyobrażając sobie, jak twój oddech wprowadzany w to miejsce uwalnia od wszelkiego napięcia, stresu czy bólu. Kończąc tą pozycję, powtórz raz jeszcze. Jestem otwarty na obfitość finansową, jaka do mnie płynie.
Weź jeszcze długi, świadomy wdech i długi, świadomy wydech. Kiedy będziesz gotów, delikatnie i spokojnie zacznij unosić ciało w górę. Pomóż sobie dłońmi, złącz kolana i daj sobie jeszcze jednego cudownego przytulasa. Czułości nigdy nie za wiele. I teraz na spokojnie przejdziemy do następnej pozycji. Połóż się na plecach. Przyciągnij teraz lewe kolano do siebie, do klatki piersiowej i odłóż je do skrętu na prawą stronę, przyciągając delikatnie dłonią w stronę ziemi. Możesz też podłożyć pod kolano jakąś dużą poduszkę lub koc zrolowany. Jeśli możesz, to skieruj głowę w kierunku lewego ramienia. Kiedy już odnajdziesz się w tym bezruchu, z powrotem przenieś swoją uwagę na oddech i powtarzaj teraz za mną kolejną afirmację. Uosabiam zdrowie i dobre samopoczucie. Uosabiam zdrowie i dobre samopoczucie. Uosabiam zdrowie i dobre samopoczucie. Rozluźniaj, obserwuj.
Ostatni raz uosabiam zdrowie i dobre samopoczucie. Głęboki wdech, długi wydech. I na spokojnie przyciągnij kolano z powrotem do klatki piersiowej. Odłóż lewą nogę i przyciągnij teraz prawe kolano do klatki. Odłóż na lewą stronę, pomóż sobie lewą dłonią. Prawa ręka na ziemi, odłożona. Skieruj głowę za prawym ramieniem. Postaraj się rozluźnić ciało na tyle, ile jest to możliwe dla Ciebie w tej pozycji. Rozluźnij. Uwolnij wszelkie napięcie z brzucha, z okolicy szczęki, całej twarzy. I powtórz za mną afirmację. Czuję się uziemiony w każdej życiowej sytuacji. Czuję się uziemiony w każdej życiowej sytuacji. Czuję się uziemiony w każdej życiowej sytuacji. Czujesz swój oddech w nozdrzach, w brzuchu, w całym ciele.
Ostatni raz powtórz. Czuję się uziemiony w każdej życiowej sytuacji. A teraz powróć głową do centrum, przyciągnij kolano do klatki i odłóż nogę na matę, dłonie po bokach, wnętrza dłoni skierowane do sufitu. Ciało jest rozluźnione, oddech spokojny. A teraz powtórz za mną ostatnią afirmację. Moje ciało jest zdrowe, silne i piękne. Moje ciało jest zdrowe, silne i piękne. Moje ciało jest zdrowe, silne i piękne.
Czujesz spokój, czujesz się uziemiony, czujesz się bezpiecznie i błogo. Gdziekolwiek teraz jesteś, bardzo powoli zacznij rozbudzać swoje ciało, poruszając palcami u dłoni i u stóp. Może masz ochotę się wyciągnąć, przeciągnąć. Przełóż się teraz na jeden z boków. Weź świadomy wdech, długi wydech i usiądź. Połóż dłonie na kolana. Weź głęboki wdech, unieś ręce do sufitu. Na wydechu przyciągnij na wysokość serca. Bardzo Ci dziękuję za tą praktykę. Namaste.